Jeśli potrzebujecie końców na paczki, zapraszam na www.foodcoins.pl Link w opisie What's up Alieny, z tej strony Kapitan Alien i oczywiście mój tata What's up Alieny, z tej strony tata Aliena Yo, dzisiaj Yo. gramy rewanżyk Gramy rewanżyk Poprzedni mecz możecie zobaczyć w linku nie w Nie oglądajcie Możecie zobaczyć w linku nie w Nie oglądajcie Albo w anotacji Nie oglądajcie niczego <laughs> tego, co było w poprzednim odcinku, nie WARTA! Okej, okay, w takim razie Mój kochany, Powodzenia. zobaczymy kto tym razem będzie lepszy um, Oczywiście gramy tymi samymi zespołami Bo mój tata jest um, Skory mi udowodnić, że ja um, Prawda, będę teraz Grał gorzej lub po prostu on lepiej Sprawdźmy, sprawdźmy Ja już przechodzę do swojej standardowej rozgrywki Szybko tracąc w piłkę, co prawda Ale okej, okay, okej, okay. to jest tak na wyczucie przeciwnika Długie podanie Na Ronaldo Ronaldo wybija piłkę To Rodriguez akurat, Znowu? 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 Rodriguez akurat był No dobra Okej, okay, Rodriguez wybija piłę, więc jest moja, ja ją szybko i daleko wyrzucam, pach, podanie Messi'ego na krótko, pach, wypuszczenie na Messi'ego I teraz Messi, Messi musi tutaj podołać temu rajdowi i może coś wymyślić z... Taki jest piękny przejście i tam, a Swagrys chciał się wgryźć, w, prawda, w obronę, no nie udało mu się, ale pani dzieju, ciskamy teraz do obrony Szybko, szybko, szybko atakujcie mi go, atakujcie mi go. Jest, ładnie, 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 ładnie. Zażegnane niebezpieczeństwo. Piłka jednak nadal w polu gry. Mm, Szczał z daleka. Znowu tak lekko. Znowu lekko, nie ma lekko. Ojajku, to było złe. Dobra, dobra, dobra. Oj, obrona, obrona. Strzał oh! z dystansu i brawo, świetnie tam nie się to tutaj piłeczkę. Teraz tera uh! bani, trzeba uh! strzela! Tak jest. Może, może to jest jakiś sposób. Dobra, uwaga, obrona, obrona, obrona. I oh! kurde, bladę. Kto to się tak ładnie co tam ciął? No moi to nie wiem, który tam A... próbował skakać. No oczywiście, że to moja piła. Co ty w ogóle tutaj wiesz? Dobra, cyk, Pach. Jest, jest, walczymy, walczymy o gałę jest ładnie. I teraz do przodu, świetnie. I tu do góry, świetnie. I teraz na spokojnie, na spokojnie, tak jest. Na spokojnie jak na wojnie i rakityć o Jezu, no nie chciałem tak. Okay. Tego to nie rozumiem. Chciałem zupełnie inaczej, okej? Suarez, easy tam, nie, nie płacz, że ci nie podałem. Spoko stary, spoko, nie? To było tylko tymczasowe takie sfailowanie. Dobra, wpuszczenie w środek. Okej, okay, przetam, przeturbowali go! Poturbowali, okej, okay, bardzo ładnie. I Słagres, Słagres teraz może. Słagres przechodzi. Świetne wypuszczenie. No i Suarez! Ojejku, nie, dlaczego tak daleko? To miało być mocniejsze, dobra? Nic się nie stało, nic się nie stało. Dobra, powolutku, powolutku, powolutku. Spokojnie, jak na wołanie. to do jest. Teraz? Piłkę. Dobrze, tak jest. Pikę versus, kto to był okay. Benzema? Pikę wychodzi z tarczą, nie na tarczy. Bardzo, bardzo ładnie. Dobra, ty sobie tu rozgrywaj, ja ci zabiorę piłkę, jeśli to pozwolisz. Widzę. Wypuszczę na Neymara i Neymar teraz pociśnie po skrzydle. Tak jest, to jest chłopak. No, zł, złoty chłopak po prostu. Ilu go tam goni? A i okej, okay, wywalczyliśmy rzut rożny. Nikogo nie miałem A widzieliście w Widzieliście jak się Karol cofnął do obrony? Autobus postawił. Dobra, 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 dobra. Boisz się. Autobus, o kurde, źle wykonałem. To po prostu pomyliłem przyciski. Autobus to też taktyka mój kochany. I to nie jest to, że się boję. Tylko ja po prostu nie daję Ci tutaj e, swobody w moim polu karnym. Na początku gry. A teraz, jak już tutaj wyjaśniłem wszystko. Lecimy do tej obrony teraz, nie? No bo przecież trzeba coś tam bronić. Nie można tak sobie po prostu na to pozwolić. Aby tu nam władził w pole karne. Prawda, Tomasz? I okej, okay, okej, okay, okej, okay. gasimy, gasimy wszystkie jego zapędy w ataku. Panowie, panowie, bronimy, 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 bronimy. Jest! Poblokowane! Jest wszystko broni? Poblokowane, bo to jest brawo, ja ci mówiłem! Wymieniłem go za tego drugiego i to był jeden chyba z najlepszych moich wyborów. Dobra, dobra i jest tam, tam na Messiego, tak jest Messi! Walnij to! Ouuuuuuuuuuuuuu, oh, jezu było blisko! Było blisko. To był dopiero pierwszy twój jakiś. Nieważne, nieważne. To teraz, to patrz teraz, patrz teraz. I pop, ooo, oh, BUM BUM BUM! Ta, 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 ta! Ta bramka jest salie! Za wcześniej! A bramka jest ale! Kochani, Ale możecie teraz obstawiać kto wygra, Aaaa. czy Tomasz, czy Tomasz będzie w stanie nie rozumiem, wrócić, dlaczego mi bramkarz wychodzi dajcie znać tego? w komentarzach, dajcie znać w czy komentarzach już teraz, wyjść, poczekaj, poczekaj, spójrz w kamerę, spójrz w kamerę, dajmy im teraz czas, żeby dali znać w komentarzach kto wygra, kto wygra, dzięki wielkie, dobra i teraz ja pod koniec meczu sobie przeczytam komentarze i będę się śmiał z mojego taty że przegrał, a my Alieny trzymajmy się razem Oczywiście fani mojego taty, broń Boże wcale Wcale nie, nie szykanuje was kochani, wiem że jesteście, wiem że rośniecie w siłę Bo jest jest prawda tutaj, Tomek Co też jezu. bardzo godnym przeciwnikiem Ale nie tak godnym jak ja i tam, o Jezu, zabiłem swojego? <ścoughs> zabiłem <ścoughs> do swojego O patrz, był faul O oh, Jezus, o Jesus, o oh, Jesus, o oh, Jesus. O, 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 i kto strzela? Piket, O co? Coś robię źle. <laughs> Oł oh, yeah. je! No i kochani, ja, ja, bo, bo ja już wcześniej, no, no, w poprzednim meleciu mówiłem. Ja już mówiłem. Koniec zabawy. Koniec zabawy, tak? To jest koniec właśnie zabawy. To nie jest jakieś granie polskimi zespołami. To nie jest jakieś mieszanie mi w obronie. Tylko to jest czysty skill. Ten kto wygrywa, ten wygrywa. No? Rozumiem. No, nie ma, nie ma tu przeproś, okay. no, Nie ma przeproś, ja ci powiedziałem. A powiedział mi tata y, przed y, początkiem tego meczu, że no teraz będę ja lepszy, teraz to ja wygram. No, widzę właśnie, świetne strzały. No strzałów nie mam strzały. złych, no. Okej, okay, no, no nie wiem, ja bym powiedział, że wcale to nie był dobry, bo to nawet w światło bramki nie było. I uwaga, teraz może jakaś próba. Oj, no słabiutka próba. Ale to nic, to nic, to nic, bo tutaj prawda. No kolejna Co słabiutka robię? próba. I tam daleko, tak jest! Idzie no, Twoja obrona, no, no, panie. To jest tak jak w Bayernie z Lewandowskim. I strzał z dystansu. ooo, tak. słagryz, no mógł coś zrobić. Ale to nie to. Atakuj, atakuj całą drużyną, Cię, mój kochany, zaraz zgubi. Ja, zgubi. Ci, ja ci pokażę dlaczego. Ja ci pokażę no, za sekundkę, pokażę. za sekundkę, patrz. A to był faul, myślę. Szczerze mówiąc. Bo to bardzo nieprzepisowe, zatrzymanie mojego zawodnika było. Ja ci powiem, nie? Ja ci... A co ja ci powiem, to ja ci powiem. Dobra, uwaga, teraz spróbuję mi wejść w pole karne. Easy! Kurde, no To i znowu... wszystko jest jakie? Easy. Dobra, dajemy, dajemy czadu. Nie ma co. I tutaj, pak, świetnie. I może tam, tak jest. I. I może, może tak. To może tak. Woo! Ale! ładnie się wywinął tam Messi. Naprawdę to było całkiem przyzwoite. Dobrze. Na spokojnie Do tyłu. Podanie, uwaga. Przepychanka tam dobra. Zbyt zbyt Hanka, przepychanka. Eee, Hanka przepychanka. Nie wiem co sobie ustawiłem. Gra z kontry. Hanka przepychanka! Święta żołta nawet się go Trzymaj się to przejmie. Niestety nie Okej, okay, ja mam nadal swoje ustawienia. Dobrze, trzymamy się ich i teraz patrzcie, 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 patrzcie co robi. Aaaaa! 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 Super scient! Dziękuję, dziękuję! Coś... No, po... Poczekaj, stop, stop, poczekaj, bo... Za, za, zagłusza... Za... Wiesz co? Od środka, od Ale wewnątrz no, zagłusza gratuluję. mnie moja zajebistość po prostu. Zagłusza mnie. Poczekaj, muszę ją stłumić. Poczekaj. Dobra, możesz teraz... Nie, oj, na, za głośno. Stary! Muszę sobie zmienić tylko jedną rzecz. Zespół! <ślam> pierdol chcesz? <śRISADAS>, nie przeklinania moim chodnikom, proszę. Dobra. Gol był cudny. Good. Ale proszę ciebie, zobacz prawa noga. I to zewnętrzna część stopy. Neymar. Zajebisty gol. A tu after, pięknie, tam, pięknie, pięknie, pięknie. Pięknie, pięknie, pięknie. Zmienię na benzemę. Będzie lepiej. Zdziwiłbym się. Okej. W takim razie, mamy pierwszą po... Nie zrobisz tego. Muszę zmienić. No chyba, co? Co? Nie robisz chyba Casillasa na tego. Co ty robisz? Skład Pierwsza zakładka A, o, o to okej okay. No dobra, mamy, mamy zmianę taktyczną bluzik, Ale luzik, bluzik Mam nadzieję, że teraz nie będzie kombaku na 4-3 Bo bym się trochę popłakał i pogrążył Ale ja już o to zadbam, żeby go nie było Dobra Nie wiem co ci robi tam Bale Ale on chyba pomylił e, Definicję spalonego, dobra jedziemy, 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 jedziemy Jedziemy, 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 Nie, jedziemy. O! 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 Kurde, nie mogę nic ustawić. Sześciu! w obronie, sześciu. A! Ładnie ci chodzą, a ja nie wiem. A dziękuję! Dziękuję! Wiesz, no co ja sobie źle ustawiłem. Teraz, wiesz co? Stop! Teraz wiadomość do samu! Chcesz się zagrać? Dawaj, zobaczymy. Dawaj, dawaj. dawaj. I samu X-ponton. Dawaj, dawaj. Oficjalnie wyzywam cię. Miesiąc albo dwa miesiące temu sam chciałeś grać. To teraz ja cię wyzywam. I masz podjąć rękawicę. Bo jak nie, to i samu będziesz X-parówka. Zapraszam. Okej. Okay. Jedziemy dalej. E, obstawiliście, że przepraszam, kto wygra. Tak baj. Okej. Okay. Okej, okay. oczywiście żeby nie było moi kochani W poprzednim odcinku też mówiłem Bierzcie wszystko to Wszystko to co dzieje się tutaj, że ja się naśmiewam, tata się naśmiewa To jest tylko dla zabawy Naprawdę my się bardzo kochamy od czasu do czasu I prawda Nie trafiamy w bramkę, nie trafiamy w bramkę O, tam się przepni... Dobra, jest okej, okay, nice, nice i tam pak Świetnie. jest, uh, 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 uh. jest. No Marcelo, ale by się no, oddał to. Okej, okay. ładnie. I to pyk. Mamy, mamy koniec pierwszej połowy, już prawie. Zap... Co on robi? Ups, zapach! No. Jest, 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 ładnie. Sorry. Ładnie? Sorry. Ładnie strzał! Oh, no tak to tak był za delikatny. To, to był za delikatny. Definitywnie koniec pierwszej połowy z wynikiem 4-0. Jakiś 0 no to fakt. Okej, okay, stop. Dobra. 12 Dobra, na 12 celność strzałów 100%. Wow. Chyba pójdę sobie kupić okulary. Wow. Chyba musisz potrenować troszeczkę. Okay. A ja zaznaczam, że ja w FIFA dawno nie grałem. Ja nie robię tego już regularnie, tak jak możecie zauważyć. Co prawda nie wiem, bardzo bym chciał, bo, ale nie wiem, czy wy chcecie regularnej FIFA. Dużo ludzi mówi na przykład: Nie, nie graj, nie graj, nie graj, regularnej FIFA. Nie graj, nie graj, nie graj. A dużo ludzi mówi: Graj, graj. Jak najbardziej graj. No, i nie wiem co robić, ale będę chyba grał. Chyba będę grał. Dobra, a teraz będę mniej Kudy, gadał i kasował obronę. To I tam na Messiego jego Rale, Rajdera. Teraz, uh. Jak uh. Messi Rider, Messi Rider, ojeku, Messi. A, zgubił się tam delikatnie. Ale tutaj już jest kto? Nie wiem, o, ro, chyba rakityś był, mam wrażenie. Dobra, jest, ładnie, ładnie, je, ładnie, je, ładnie, ładnie. Wybiłem, ładnie, uh. wybiłem. Okej, okay, na spokojnie, na spokojnie. Trochę za, za bardzo mi się tu wsunąłeś, pani. No. Specjalnie to robisz, żeby mi tu kręgosłup wygiąć w ósemkę. Okej, okay. i cyk, i naparażamy, i nataraniamy, i już gasimy. Jesteś jak ogień, ja jestem jak woda. Zaraz ktoś mi zrobił. Bałagan w obronie? Dobra, okej, okay, to Spalią na razie bałagan mi. w obronie robię. Ja? Okej, okay, okej. Okay. A patrz, mamy podobne ustawienia. Mamy. Nie? Tak. A ty masz kurna idealną obronę, a ja dupę. No wiesz, morale takiego zespołu, który przegrywa, Ale są samego niskie. bo ja sobie też inną taktykę ustawiłem. Ja gram na kontrataku i ja gram na zrównoważonym. Nie wiem, jakie ty masz ustawienia, no, może no, zupełnie inne. No, o, widzisz, tu no moi wychodzą, no, moi wiesz. Ja no, sobie no, troszeczkę poustawiałem, bo ja wykorzystuję no, moją wiedzę na temat zespołu tego akurat w 100%. procentach. No, kurde i patrzcie ciągle tak samo. Okej, okay, okej, okay. dawaj, ja dawaj, dawaj, dawaj. Spokojnie, jakoś to się spokojnie, jak na wojnie. Rozgrywa. No może tutaj ci I... zaczęli, no, może, może ci zaczęli troszeczkę działać, aczkolwiek no nie wiem, nie wiem. O, z, za niski Messi, to Hobbit jeden, przeskoczyła go piłka. To było to trochę, paczku, to było dana. trochę smutne jeśli mam być szczery, naprawdę. Okej, okay. do boju chłopcy. A, Wypuszczenie na słagry za słagry spociśnie trochę. Dobra, hits podanie mięciutko, mięciutko, Wow, to było nice. Woo. Ok, no to się zabawiłem trochę nie za mocno. Chodzi, ale chodzi, A, straciłem chodzi, piłę, to. ale cyk. I widzisz, i, teraz... i, tak, I roi... nie stało. nie stało. Ach, i nie stał. zakręcił oh, tam ją ale... ostro. Niedobrze, niedobrze. I... Jeszcze raz zmienię sobie w... tylko ustawienia. Dlaczego, ja mam... tego, tego. Dlaczego ja mam. Dlaczego ja mam rożny nie wiem. Wykopałem i nie z tą! Nie, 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 nie wiem. Jak? Eee. Nie rozumiem. Eee. No może tak jest ten moment? Dobra takie no, Ale nie zaakceptowałeś. Tamtego? No, co ty masz 3,5-2 teraz. Nie kliknąłeś przecież na ten... No kurwa, widzisz, no dobra, no zrobimy tak, mm. nie? Dawaj. Okej, okay, dużo kombinujesz, ja po prostu się skupię na dalszym rozwalaniu. Nie, Zapraszam. Coś, coś Miękkie dośrodkowanie, próbuj, próbuj, próbuj. To może oddamy tą piłkę. Okej. Okay. No i tutaj będziemy mieli Ronaldo, który nic nie zrobi, naprawdę nic nie zrobi. Bo nawet Messi się cofa. A nie, przepraszam, to Al Alba. Okej. Okay. Zamykam, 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 Jezu, panie! Ale... Wiedziałem, że tam pójdzie, wiedziałem. Ale to nie to o to chodzi. Zdecyduję. Co z tego, czy wiedziałeś, Dobra. czy nie wiedziałeś? Tylko, że do, do, do tego nie doszło, nie? Okej, okay, ładne cofnięcie, Ładne zagranie do przodu. No ja teraz mam czas. Znaczy, Dobra. może nie tyle, że mam czas, bo to nie jest tutaj, prawda, teraz gra na czas, ale mam możliwość pobawienia się odrobinkę, żeby urozmaicić Szkoda, ta, to jest tak. prawda nie mecz. Nie mam ustawienia No to. nie masz, no! Właśnie, to jest to. Nie... Dlaczego? Zawsze jest tak Gaj samo wygrasz. z Bayernem, nie? Ach, oh, pikę nie? Wsadził tam głowy. Bayern ma identycznie takie same ustawienie. Wow! I tą tak? samą taktykę i wtedy Bayern jest nie do Cały czas tylko no, atak, widać. atak, atak, atak. Dobra, zagramy tutaj na, na krótko. Jest, na pikę i pikę. Ależ tam Marcelo ściąga gałę! Dosłownie stuprocentówkę! Okej, okay, okej, okay, okej, okay, Benzemka, co zrobi Benzema? Benzema nie ma do kogo grać, Benzema jest również kryty, znalazł lukę i już bierze się do roboty, bierze się do rozpędzania. Ronaldo, nie, to Bale jest na lewym skrzydle zamiast Ronaldo. Ronaldo chyba zbiegł do środka, tak, jest przy szesnastce. Okej. Okay. I już tutaj oddalamy, oddalamy, nie ma, nie ma, nie ma. Kasujemy, kasujemy! Tak jest! I jedziemy i teraz może Mes. Ty właśnie widzisz, miałeś wszystkich w obronie, Miałem. totalnie. A to już to nie jest, wiesz, że zaparkowałem autobus, nie? To, to No nie mam zaparkowanego, gram na tym. Ach, zepsułem. O, faul, Halo! Halo! Sędzia! No tak nie może być. Ja, zobacz, ja gram na zrównoważonym. Oj, teraz szedłem na defensywny. Grałem na zrównoważonym. No, co się śmiejesz? Że no, nie wiem, co się stało. No ja też nie wiem. Dobra, okej. Okay. Ja widzę, że ten mecz powoli będzie dobiegał koń, ku końcowi i oczywiście <ścoughs> przestaniesz ze mną grać w ping pong. Co niby? Ręka była? Ręka chyba była. Pierwszy raz w ży... Aha, a nie, no bo... Nie, no są tu... Można tu rękę zagrać? Okej, okay, to było dziwne. Mniejsza z tym, kontynuujemy tą rozgrywkę, jakże piękną i wspaniałą. Dobra, to jest bardzo taktyczne twoje standardowe zagranie. I pikę... O, patrz, nie zgarnął! Ale brawo! Ale brawo! Kurde, co tu się dziorę! Brawo po raz kolejny, a ty się śmiałeś, że brawo jest taki, wiesz nie, o już mam ustawienie. Aj, no come on Messi, nie w tą stronę chciałem to zrobić Jest, ale zgarnięta piłka No świetnie, ładnie tam wsadził nogę Tutaj wypuszczenie na skrzydło Przejmie ją ten yy, Neymar, nasz wspaniały, prawda? I słagrys, słagrys się rozpędza Słagrys, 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 słagrys. Dobrze, okej, okay. nie chciałem wejść może tak Jak ostatnio czułek na odcinku Jeśli nie widzieliście, gorąco zachęcam <laughs> Wejść e... jak czułek Stary, mówię ci, co on zrobił, to jest po prostu miazga. Jeśli nie widziałeś, to sam sobie owisz. Eee, jeźdź, tam. Ok, I'm done, I'm done. Nawet nie chcę chyba po prostu Cię bardziej poniżać niż to już jest y, zrobione. No, no nie Bo po prostu. Lipa, no. Nic wow. wow. Rewanżyk! Zawsze. Jasne. Zrobiło się tu gorąco. Powinniśmy chyba otworzyć okna. No gorąco jest. Pięć goli w jednym meczu. God damn it. No co jest? Dobra, przewijamy to, bo ja nie chcę tutaj, wiesz, tak... Okej, okay, no dawaj spróbuj, mam ci się tam rozstąpić, okay. Bądź jak możesz! Dobra, i tutaj podania już są wykonywane w sposób następujący. Podają sobie biali i to tak dość cali. Okay. Nic nie było. I do Które przodu, i do inwestycje. przodu, i jedziemy, i tak, przecięta prawie piłeczka. Trzeba myśleć, gdzie będzie następne podanie. O, prawie przeciąłem. I spoko, i do przodu, i hec i bam, i cyk, i bum. I tutaj, patrz, ja nadal blokuję, ja na to jest spoko, to jest easy, patrz. Wychodzą mi chłopaki, wszystko jest. I tam nam jego, O, mówię ci, mój kolego! Ach, chciałem, chciałem! Jakby to weszło. Chciałem kopnąć ciałem, aby piłka weszła. Mm, nie wiem, baranem. No, nie mam pojęcia, nie mam rybów. Czy to zostawcie go w polu karnym, błaga! Jest, jest, jest! Easy, easy, teraz patrz, cyk! Dobrze, i teraz tam! Jest, ładnie! No znowu, go piłka przeskakuje, to jest nienormalne! Aj, no nie ma siły w tej nodzeć, co? Messi, come on! Ja chcę jakiś ładny gol jeszcze na sam koniec. Byłoby naprawdę mi miło. O, to było niebezpieczne. Do takiego stopnia, że mogło. Zagrozić bardzo Ramkesowi, prawda, no ale to się nie godzi, to się nie godzi Prawda, no, no, znowu zalekam. pikie, pikie, ja, i tam, tak jest, i tu, i bardzo ładnie I teraz Swagrys, co zrobić Swagrys, świetnie przychodzi Swagrys dośrodkowuje na Messi'ego, a Messi strzela, a Messi. ale no nic nie robi Messi, o to było ryzykowne, ale ładne, ładne I koniec. No i koniec meczu z wynikiem 5-0 Moi kochani, bardzo dziękujemy My się teraz z Wami żegnamy. a Trzymajcie się. Oczywiście nie zapomnijcie dać łapki w górę, jeśli się podobało. Trzymajcie się. Do następnego.